Trzy noce temu zadzwonił do mnie człowiek, którego tutaj nazwę Miguelem, choć nie jest to jego prawdziwe imię. Była druga nad ranem, a jego głos drżał tak wyraźnie, że pierwszą myślą było, iż wydarzyło się coś tragicznego. Poprosił mnie, abym następnego dnia spotkał się z nim osobiście, ponieważ, jak powiedział, tego nie da się opowiedzieć przez telefon. W jego tonie było coś, co nie pozwoliło mi odmówić. Spotkaliśmy się w prawie pustej kawiarni na obrzeżach Madrytu. Miguel wyglądał, jakby od wielu godzin nie spał. Zaczerwienione oczy, nerwowe ruchy dłoni, nieustannie obracana łyżeczka w zimnej kawie. Kiedy w końcu zaczął mówić, w pomieszczeniu jakby zapadła cisza cięższa niż powietrze wokół nas. Już po kilku minutach wiedziałem, że to, co zamierza mi przekazać, nie jest zwykłą historią ani dziwnym snem, który znika po chwili. To było coś innego. Surowe, głębokie i bolesne. Miguel jest kucharzem z ponad 20-letnim doświadczeniem. Gotowanie to jego sposób kochania ludzi, jak sam mówi. Dla niego pełny talerz to nie tylko jedzenie, to gest troski, codzienny cud, który sprawia, że ktoś przez chwilę czuje się bezpieczny. Ale w swojej wizji nie mógł nakarmić nikogo. I to właśnie, jak wyznał drżącym głosem, było najstraszniejsze. Opowiedział mi, że znalazł się w ogromnej sali jadalnej, pełnej ludzi i bogato zastawionych stołów. Mięsa, owoce, pieczywo. Wszystko wyglądało jak z uczty obfitości. Ludzie jedli, śmiali się, rozmawiali. On krążył między stołami i robił to, co zawsze. Służył innym, z radością obserwując ich zadowolenie. I wtedy właśnie, w ułamku sekundy, wszystko się zmieniło. Nie tak, jakby ktoś zgasił światło. Bardziej jak zmiana sceny w teatrze. Ta sama sala, ci sami ludzie, ale świat inny, chłodny i pusty. Stoły nadal stały w tych samych miejscach, lecz zamiast obfitości były na nich maleńkie porcje, tak małe, że trzeba byłoby je liczyć ziarnko po ziarnku. Ludzie przestali się śmiać. Patrzyli na niego z błaganiem w oczach, podając mu puste talerze. Prosili o więcej, choćby odrobinę. Miguel chciał im pomóc, każda część jego serca krzyczała, żeby to zrobić. Ale nie mógł. Coś, niewidzialne, lecz niewiarygodnie realne, kontrolowało każdy jego ruch. Gdy próbował dodać choćby jedną łyżkę jedzenia więcej, czuł nacisk, który go zatrzymywał, jakby czyjeś oczy obserwowały go z każdej strony. Powiedział, że nigdy nie doświadczył takiej bezsilności. Móc widzieć głód, mieć jedzenie przed sobą, choćby niewielkie, i nie móc nikomu go dać. To było, jak opisał, gorsze niż każdy strach, który znał. A kiedy się obudził, zanim jeszcze otworzył oczy, coś w jego wnętrzu powiedziało mu jedno. To nie był tylko sen. To było ostrzeżenie. Dla niego i dla wszystkich, którzy zechcą słuchać. I właśnie w tym miejscu zaczyna się to, co poprowadzi nas dalej, ku drugiemu, jeszcze bardziej niepokojącemu elementowi jego historii.
Miguel wziął głęboki oddech, jakby zbierał w sobie odwagę, by wypowiedzieć kolejne słowa. Powiedział, że tamtej nocy, tuż po przebudzeniu, przypomniał sobie o innym śnie, dużo wcześniejszym, który wtedy wydawał mu się całkowicie pozbawiony sensu. Ale teraz, po tej nowej wizji, oba sny zaczęły układać się w jedną całość, jak dwa fragmenty tej samej układanki. W tamtym pierwszym śnie widział ogromny supermarket, ale półki były puste. Wszystkie. Ludzie chodzili między alejkami, pchając wózki, które brzmiały jak echo pustki, bo nie było do nich co włożyć. Nikt nie krzyczał, nikt nie panikował, ale było w nich coś bardziej przerażającego. Rezygnacja. Jakby od dawna wiedzieli, że niczego tam nie znajdą. Kiedy Miguel zestawił te dwa obrazy, stół z minimalnymi porcjami i supermarket bez jednego produktu, zrozumiał, że to nie były dwa sny, lecz jedna historia opowiedziana w dwóch rozdziałach. Pierwsze ostrzeżenie, jak nazwał tamten sen, i ostrzeżenie właściwe, czyli wizja, która wyrwała go ze snu z sercem bijącym jak młot. Powiedział, że nie chciał tego akceptować. Może to stres, tłumaczył sobie, może zmęczenie, może mózg płata figle. Ale jego myśli uparcie wracały do jednej księgi, do Biblii, choć sam przyznał, że nie czyta jej regularnie. Tym razem jego ręce same otworzyły ją na Księdze Rodzaju, rozdział 41. Na historii, którą, jak powiedział, znał od dziecka, ale nigdy nie rozumiał jej tak jak teraz. To sen faraona o 7 tłustych krowach i 7 wychudzonych. Krowy chude pożerały tłuste, a mimo to pozostawały tak samo wychudzone jak wcześniej. I to właśnie wtedy, kiedy opowiadał mi o tym fragmencie, w jego oczach pojawił się ten znajomy błysk, nie strachu, ale zrozumienia. Jakby widział linię łączącą starożytność z teraźniejszością. Miguel powtarzał słowa, które utkwiły mu jak gwóźdź w pamięci. Sen powtórzył się, bo sprawa została postanowiona przez Boga i wkrótce się wydarzy. Zamilkł po tej frazie, dając jej zawisnąć w powietrzu między nami jak ciężkie ostrze, a potem dodał: jeśli Bóg ostrzegł faraona, dlaczego nie miałby ostrzec i nas? Choć nie jestem człowiekiem, który łatwo przyjmuje podobne interpretacje, muszę przyznać, że było w jego głosie coś, co nie pozwalało zlekceważyć tych słów. Miguel mówił dalej, że największe tragedie w historii zawsze były poprzedzane znakami. Problemem nigdy nie były ostrzeżenia, ale to, że ludzie je ignorowali. Przypomniał Noego, który budował arkę przez 100 lat, podczas gdy jego sąsiedzi śmiali się do momentu, aż niebo otworzyło się wodą. Przypomniał proroków Izraela, których nikt nie chciał słuchać. Przypomniał też samego Józefa, który ocalił Egipt tylko dlatego, że ktoś miał wystarczająco dużo pokory, by uwierzyć w sen. Miguel przerwał na chwilę, zerkając na mnie z niepokojem, jakby chciał sprawdzić, czy jeszcze go słucham, czy może już uznałem go za szaleńca. Zapewniłem go, że słucham.
A wtedy powiedział, że jego wizja nie była tylko symboliczna. Towarzyszyły jej szczegóły, konkretne obrazy tego, co może nadejść. I właśnie w tym miejscu jego historia zaczęła przybierać jeszcze bardziej niepokojący wymiar, prowadząc nas wprost do praktycznych ostrzeżeń, które, jak twierdził, otrzymał. Miguel wziął kolejny łyk zimnej kawy, jakby zbierał siły, by powiedzieć mi coś jeszcze trudniejszego. Powiedział, że po przebudzeniu przez wiele godzin czuł, jakby ktoś prowadził go od myśli do myśli, od obrazu do obrazu, pokazując mu nie tylko sens wizji, ale również to, co ludzie powinni zrobić teraz, zanim będzie za późno. Jakby ostrzeżenie nie miało wyłącznie przestrachu, ale również wskazówki. Pierwszą rzeczą, którą usłyszał wewnętrznie, było to, że każdy dom musi zacząć zabezpieczać podstawową żywność. I to nie w panice, lecz mądrze, spokojnie, póki wszystko nadal wygląda normalnie. Miguel podkreślał, nie chodzi o luksusy, nie o wyszukane składniki, ale o to, co najprostsze i najbardziej podstawowe. Ryż, fasola, soczewica, makaron, owies, mąka, konserwy. Produkty, które mogą leżeć miesiącami, jeśli nie latami. Powiedział, że w czasie nadchodzącej trudności półki sklepowe nie będą puste cały czas, ale pojawią się okresy, kiedy pewnych produktów po prostu nie będzie. Tygodnie bez ryżu, miesiące bez oleju, dni, gdy mleko będzie towarem luksusowym. Wszystko z opóźnieniami, wszystko coraz droższe. I to właśnie ta nieregularność, nie ciągła katastrofa, lecz fale braku, sprawi, że wiele osób nie przygotuje się w porę. Następnie zaczął mówić o lekarstwach. O tym, że braki leków rozpoczną się wcześniej, niż większość ludzi się zorientuje. Nie dlatego, że nagle znikną, ale dlatego, że łańcuchy dostaw, już dziś napięte, zaczną pękać po cichu. Miguel wymienił podstawowe rzeczy, które według niego każdy dom powinien mieć. Środki przeciwbólowe, leki na gorączkę, antyseptyki, opatrunki, lekarstwa na przeziębienie, na infekcje gardła, podstawowe antybiotyki roślinne, inhalatory, środki na nadciśnienie, jeśli ktoś ich potrzebuje. Ludzie myślą, że apteka zawsze będzie otwarta, powiedział. Ale apteka jest tak samo zależna od dostaw jak każdy sklep. Potem przyszła kolej na wodę. Miguel powiedział, że to element, o którym najczęściej się zapomina. W miastach woda leci z kranu, więc nikt nie myśli, że może być inaczej. A jednak w jego wizji pojawiły się momenty, w których systemy wodociągowe zawodziły. Nie na stałe, ale falowo. Dzień bez wody, potem 3 dni normalności. Tydzień czystej wody, potem nagłe zmętnienie, którego nikt nie potrafił wyjaśnić. Dlatego, jak podkreślił, każdy dom musi mieć zapas wody pitnej na kilka dni. Nie beczki, nie magazyny, ale stabilny, rozsądny zapas, który daje bezpieczeństwo.
Kolejna część jego opowieści dotyczyła czegoś często lekceważonego – higieny. Mydło, papier toaletowy, pasta do zębów, środki czystości, detergent, alkohol, żele dezynfekujące. To wszystko staje się kluczowe, gdy zabraknie dostaw. Ludzie myślą o jedzeniu, powiedział. Ale choroby szerzą się z braku czystości, nie z braku obiadu. Miguel mówił również, że wszystkie te zapasy muszą być zorganizowane, a nie wrzucone chaotycznie do szafy. Trzeba wiedzieć, co się ma, co się kończy, co trzeba uzupełnić. Zła organizacja, jak powiedział, prowadzi w czasie kryzysu do paniki. Dobra organizacja daje spokój, a potem pochylił się lekko i dodał: ale to wszystko, co powiedziałem, to dopiero początek. Bo wizja pokazała mi coś jeszcze, coś, co wykracza poza zwykłe gromadzenie zapasów. I właśnie w tym momencie jego historia weszła na zupełnie inny poziom, prowadząc w kierunku samowystarczalności i dawno zapomnianej wiedzy. Miguel pochylił się nad stołem, jakby to, co miał powiedzieć teraz, było jeszcze bardziej delikatne niż wszystko, co opowiedział wcześniej. Powiedział, że w jego wizji pojawiło się coś, co wykraczało daleko poza zapasy, skrzynki z jedzeniem czy półki pełne podstawowych produktów. Coś, co brzmiało bardziej jak powrót do umiejętności, które ludzkość posiadała od tysięcy lat, a które w ostatnich dekadach niemal całkowicie porzuciła. Musimy nauczyć się znowu produkować własne jedzenie, powiedział spokojnie, ale z takim przekonaniem, że te słowa zawisły w powietrzu jak manifest. Wyjaśnił, że w jego wizji ludzie, którzy mieli choćby najmniejsze ogródki, balkony, skrzynki z ziemią, byli krok przed wszystkimi innymi. Nie dlatego, że żyli w luksusie, ale dlatego, że nie byli całkowicie zależni od tego, czy sklep będzie otwarty, czy dostawa dojedzie, czy ceny nie wzrosną trzykrotnie w ciągu jednego tygodnia. Samowystarczalność, nawet w najmniejszej skali, była jak latarnia w czasie burzy. Miguel mówił o prostych roślinach. Sałacie, szpinaku, ziołach, marchewce, ziemniakach, cebuli. Rzeczach, które rosną niemal wszędzie i nie wymagają specjalistycznej wiedzy, a jednak potrafią odmienić sytuację rodziny w trudnych czasach. Mówił, że nawet osoby mieszkające w blokach mogą uprawiać zioła i małe warzywa w donicach i że to wystarczy, by zacząć. Potem przeszedł do czegoś, co poruszyło go dotkliwie – rośliny lecznicze. Powiedział, że w jego wizji był wyraźny nacisk na naturę, jakby świat przypominał ludziom o tym, co zapomnieli. Jakby w czasach braku lekarstw najcenniejszym skarbem miały stać się liście, korzenie, olejki i napary. Wymienił oregano, które nazwał najsilniejszym naturalnym strażnikiem odporności. Opowiadał o mięcie, która koi bóle brzucha i napięcia. O szałwi, będącej naturalnym antyseptykiem. O tymianku działającym jak naturalny antybiotyk, prostym, a jednocześnie potężnym.
Wspomniał o kurkumie, imbirze, czosnku, propolisie i miodzie. O aloesie, który potrafi wyleczyć skórę szybciej niż wiele maści aptecznych. Nasi przodkowie wiedzieli te rzeczy instynktownie, powiedział, a my o nich zapomnieliśmy, bo przyzwyczailiśmy się, że wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Opowiadał dalej, że widział w wizji ludzi, którzy po latach ignorowania natury zaczynali na nowo odkrywać jej moc. Widział rodziny zakładające małe ogródki, dzieci uczące się podlewać rośliny, sąsiadów wymieniających się nasionami. Mówił, że w czasie kryzysu wiedza o ziemi i roślinach była tak cenna jak pieniądze, może nawet cenniejsza. Zacytował też fragment z księgi Ezechiela, który otworzył po swojej wizji. Drzewa rosnące przy wodzie, dające owoce co miesiąc, a ich liście mające właściwości lecznicze. Powiedział, że zrozumiał ten wers na nowo, nie jako metaforę, ale jako przypomnienie, że natura jest częścią boskiego planu, a jej dary są narzędziem ochrony. W tym momencie jego głos złagodniał. Magazynowanie żywności to tylko pierwszy krok, powiedział. Ale prawdziwa siła jest w tym, co możemy wyhodować, czego możemy się nauczyć i co możemy przekazać innym. Chwilę milczał, a potem dodał: bo wizja pokazała mi nie tylko ziemię, ale też serca ludzi. A to, co zobaczyłem dalej, dotyczyło nie ciała, lecz ducha. I tymi słowami delikatnie otworzył drzwi do następnej, jeszcze głębszej części historii. Miguel odchylił się na krześle, jakby nagle zmęczył go ciężar własnych słów. Ale w jego oczach pojawiło się coś nowego, coś cichszego, bardziej delikatnego. Jakby dotykał teraz obszaru, który dla niego samego był najtrudniejszy do wypowiedzenia. Powiedział mi, że w jego wizji jedzenie, zapasy, ogródki i rośliny lecznicze były ważne, ale nie były najważniejsze. Najbardziej poruszające obrazy dotyczyły ludzi i ich serc. Tego, jak kryzys nie tylko obnaży braki materialne, ale przede wszystkim braki wewnętrzne. Te, których nie widać na pierwszy rzut oka. Nadchodzący czas będzie testem wiary, charakteru i relacji, powiedział spokojnie. Wyjaśnił, że widział ludzi przerażonych i zagubionych, nie dlatego, że brakowało im jedzenia, ale dlatego, że nigdy nie nauczyli się szukać pokoju poza rzeczami materialnymi. Ludzi, którzy w chwilach chaosu próbowali desperacko odnaleźć duchowy fundament, ale nie potrafili, jakby próbowali wykopać studnię dopiero wtedy, kiedy już umierali z pragnienia. Duchowej siły nie da się zbudować w dniu kryzysu, powiedział, patrząc na mnie niemal błagalnie. To coś, co rozwija się wcześniej, w ciszy, kiedy wszystko jeszcze wydaje się normalne.
Mówił, że w jego wizji wiele osób zda sobie sprawę, że przez lata żyło w duchowym uśpieniu, że wygoda, rutyna i nadmiar sprawiły, iż zatracili nawyki, które kiedyś były fundamentem ich życia: modlitwę, uważność, medytację nad słowem, wdzięczność, refleksję. Kryzys miał obnażyć słabość fundamentów, które wydawały się mocne. Z drugiej strony widział też ludzi spokojnych pośród zamętu. Nie dlatego, że mieli zapasy, ale dlatego, że mieli pokój, który nie zależał od okoliczności. Ludzi zakorzenionych w czymś większym niż systemy świata i to dawało im niewyjaśnioną stabilność. Właśnie wtedy Miguel zaczął mówić o czymś, co nazwał domami twierdzami. Miejscach, które nie tylko miały pożywienie, ale miały światło. Miejscach, gdzie było bezpieczeństwo nie dlatego, że drzwi były zamknięte, ale dlatego, że serca ludzi tam mieszkających były ugruntowane. Domy, w których panowała modlitwa, wzajemna troska, harmonia, a nie strach. Domy, które w jego wizji przyciągały innych niczym latarnie, nie głośno, ale spokojnie, jak oaza. Powiedział, że rodziny, które przygotowały się nie tylko fizycznie, ale emocjonalnie i duchowo, przechodziły przez trudne czasy inaczej. Mniej paniki, mniej chaosu, więcej jedności, więcej nadziei. Kryzys oddzieli tych, którzy są ugruntowani, od tych, którzy tylko wyglądali na ugruntowanych, powiedział. Opowiadał też o wspólnotach, które zaczęły się tworzyć jeszcze przed nadejściem chaosu. Ludzie, którzy wspierali się nawzajem nie tylko jedzeniem, ale obecnością. Rodziny, które dzieliły się mądrością. Sąsiedzi, którzy uczyli się razem ogrodnictwa, modlili się razem, rozmawiali o rzeczach, o których przez lata bali się mówić. Miguel powiedział, że kryzys miał zniszczyć indywidualizm, który od lat izolował ludzi w ich własnych mieszkaniach. A potem spojrzał na mnie z powagą, której nie zapomnę. Zapasy pomogą ci przeżyć, ale tylko siła ducha pozwoli ci zachować pokój. Po tych słowach zamilkł. Wydawało się, jakby przygotowywał mnie na coś jeszcze większego, na ostatni fragment przesłania, który miał połączyć wszystko, co dotąd powiedział, w jedną całość. Miguel wziął głęboki oddech, jakby miał teraz wypowiedzieć najważniejszą część swojej historii. Powiedział, że kiedy wizja się kończyła, usłyszał jeszcze jedno wyraźne przesłanie. Nie obraz, nie symbol, ale zdanie, które brzmiało w nim z taką siłą, że do dziś trudno mu o nim mówić bez emocji. Każdy dom musi to mieć, zanim będzie za późno. Powiedział, że w pierwszej chwili myślał, iż chodzi o żywność, wodę albo zapasy.
Ale im dłużej nad tym medytował, tym bardziej rozumiał, że to jest czymś znacznie większym, czymś głębszym niż rzeczy materialne. Że jedzenie i lekarstwa są konieczne, tak jak ogród, zioła i wiedza, ale one są tylko fundamentem, a prawdziwe to, co każdy dom musi mieć, jest niewidzialne. To przebudzenie, świadomość, jedność, pokój, mądrość, gotowość serca. Wyjaśnił, że dom, który ma tylko zapasy, ale nie ma świadomości, szybko popadnie w strach. Że dom, który ma jedzenie, ale nie ma jedności, rozpadnie się przy pierwszym napięciu. Że dom, który ma wodę, ale nie ma pokoju, będzie żył w chaosie. Ale dom, który ma światło, duchowe, emocjonalne, rodzinne, przetrwa nawet wtedy, gdy świat wokół będzie drżał. Miguel opowiedział, że po wizji zaczął szukać potwierdzeń w rzeczywistości. Rozmawiał z rolnikami, którzy mówili o zmieniających się porach sadzenia, z ekonomistami, którzy ostrzegali przed inflacją i rosnącymi kosztami produkcji, z ekspertami od logistyki, którzy zwracali uwagę na kruchość globalnych łańcuchów dostaw. I im więcej się dowiadywał, tym bardziej rozumiał, że wizja nie była fantastyką. Była odbiciem realnych procesów, które już się dzieją. Powiedział mi coś, co zapadło mi głęboko w pamięć. Przygotować się, zanim nadejdzie kryzys, to mądrość. Przygotować się dopiero wtedy, gdy kryzys nadejdzie, to desperacja. Mówił, że historia pełna jest ludzi, którzy żałowali, że nie zareagowali wcześniej. Ludzi, którzy słyszeli ostrzeżenia, ale uznali je za przesadę. Ludzi, którzy widzieli sygnały, ale woleli wierzyć, że jutro będzie takie samo jak wczoraj. Miguel podkreślał, że ostrzeżenia mają sens tylko wtedy, gdy słucha się ich w porę. Potem opowiedział mi o ostatnim obrazie, który widział tuż przed przebudzeniem. Domy pogrążone w ciemności i niektóre nieliczne świecące ciepłym światłem. Nie przez prąd, ale przez obecność pokoju, miłości i przygotowania. W tych domach panowała cisza pełna nadziei, a nie strachu. Ludzie mieli niewiele. Skromne porcje jedzenia, proste warzywa, wodę odmierzaną rozsądnie. Ale w ich oczach była pewność. Pewność, że zrobili to, co mogli, że nie czekali bezczynnie, że ich dom był gotowy, fizycznie i duchowo. To właśnie chciałem ci przekazać, powiedział Miguel z łagodnym uśmiechem zmęczenia, że ostrzeżenie nie jest po to, by wywołać panikę. Jest po to, by obudzić, by przygotować, by ochronić. A potem spojrzał na mnie poważnie i dodał: co z tym zrobisz? Zależy tylko od ciebie. Wstał, pożegnał się i wyszedł w noc. A ja zostałem z pytaniem, które od tamtej chwili nie daje mi spokoju. Czy przygotowanie naprawdę jest przesadą? Czy jedyną rozsądną odpowiedzią?